Cześć, tu MacGuffin. Kult szatana porwał kobietę, a urodziła mrocznego Mesjasza. Dzisiaj pokażę wam horror science fiction z 2022 roku, zatytułowany The Devil Conspiracy. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Miliony lat temu Lucyfer próbował prowadzić bunt przeciwko Bogu i został ukarany wyrzuceniem go z nieba. Spadł prosto do piekła, Archanioł Michał przykuł go do dużego kamienia, zostawiając własny miecz jako pieczęć. Przed odejściem Michała Lucyfer przysiągł, że wróci kiedyś jako równy Bogu. Z biegiem lat Lucyfer zbiera demony, aby pomogły mu zaplanować swoją zemstę, a jego wyznawcy budują willę wokół dziury, przez którą spadł, czekając na jego powrót. Mamy rok 2022, a Laura studiuje historię sztuki we Włoszech. Chce napisać pracę magisterską na temat tego, że wielcy włoscy artyści tak naprawdę nie wierzyli w anioły i demony, które reprezentowali w swojej sztuce, a jej profesor nie aprobuje tego pomysłu, ponieważ obraża to historię Włoch. Co gorsza, proponuje omówienie pracy na temat tezy prywatnie u siebie w mieszkaniu, zmuszając Laurę do ucieczki od tego człowieka. Kilka chwil później Laura spotyka się z ojcem Marconim, który daje specjalną przepustkę, która umożliwia jej dostęp do wszystkich wystaw w jego katedrze, w tym do nowej ekspozycji całunu tauryńskiego. Ten całun zawiera krew Jezusa z jego ukrzyżowania. Kapłan oprowadza Laurę po miejscu, a po zobaczeniu całunu Marconi pokazuje ich najnowszy nabytek, piękną rzeźbę Michała pokonującego Lucyfera. Duet dyskutuje na temat koncepcji zła przez pewien czas, a następnie Marconi opuszcza Laurę, aby mogła pracować nad szkicowaniem rzeźby na potrzeby swojej pracy magisterskiej. Podczas gdy rysuje, Laura myśli, że słyszy, jak ktoś woła jej imię, ale nie ma nikogo wokół i obarcza to swoją wyobraźnią. Kilka godzin później wystawa zbliża się do zamknięcia. Krąży wokół budynku i ląduje przy wejściu, przemieniając się w lis, żeby dołączyć do ostatniej grupy zwiedzających. Zamiast podążać za przewodnikiem jednak, wchodzi do zakazanych drzwi, co zauważa strażnik. Na kamerach monitoringu lis kieruje się korytarzem ze statuami i obserwuje Laurę, rysującą z daleka, przerywając tylko wtedy, gdy nagle zauważa, że głowa Lucyfera na statui się porusza. Laura zaczyna się znowu niepokoić i sprawdza swoje otoczenie tylko po to, żeby zostać przestraszoną przez kruka na oknie. Podczas gdy Laura jest rozproszona przez ptaka, lis kradnie miecz Michała z rzeźby i odchodzi. W tym samym momencie strażnik znajduje Laurę, myśląc, że to osoba w kapturze, która zgubiła się z grupą, ale Laura udowadnia, że ma dostęp do tego obszaru. Strażnik odchodzi, myśląc, że to nieporozumienie, przypominając Laurze, że zamykają. Laura zbiera swoje rzeczy i zauważa dłoń Michała, ale nie potrafi jej odróżnić. Następnie podchodzi do drzwi wejściowych, ale są już zamknięte, więc szuka innego wyjścia. Gdy wraca na korytarz, jest zszokowana widokiem Liz, która zabija strażnika mieczem i odcina mu głowę.
Przerażona Laura ucieka i ukrywa się w konfesjonale, który pozwala jej obserwować, jak Liz wyłącza i rozbija szkło, które chroni całun, aby ukraść relikwie. Marconi słyszy hałas i próbuje ją zatrzymać, a Liz go po prostu kłuje. Następnie przybywają wspólnicy Liz, aby pomóc w ochronie całunu. Ale wychodząc, Liz widzi Laurę w konfesjonale i rozkazuje swoim ludziom, aby ją zabrali. Po opuszczeniu pomieszczenia grupy Marconi używa swojego ostatniego oddechu, aby się pomodlić i prosi Michała, aby użył jego ciała, aby powstrzymywać Lucyfera. Michał natychmiast schodzi z nieba i przyjmuje ciało księdza, aby ścigać grupę Liz, którzy odjeżdżają samochodem. Jego anielskie moce pozwalają mu biec dość szybko, a ludzkie ciało nie jest w stanie wytrzymać takiej mocy i Michał musi się zatrzymać, aby nie zniszczyć ciała. Tymczasem grupa bogatych ludzi ogląda, jak cudownie utalentowane dziecko gra na skrzypcach. Po występie dr Laurent wyjaśnia, że to dziecko jest klonem Antonio Vivaldiego, który jest jednym z wielu znanych nazwisk na długiej liście klonów, które jego firma wytwarza, biorąc DNA z ich grobów. Dzieci są następnie licytowane rodzicom bogatym, a dzisiejsza oferta to klon Michelangelo. Podczas aukcji pojawia się Liz, aby poinformować Laurenta, że mają całun. Chwilę później grupa dociera do willi Lucyfera. Laurent jest podekscytowany, widząc całun, ponieważ teraz może wreszcie sklonować Jezusa, podczas gdy Laura jest przywiązana wewnątrz komórki z szkła razem z Brendą i dwiema innymi kobietami. Jedna z nich nie przestaje płakać i krzyczeć, a Laura używa łagodnych słów, aby jej pomóc się uspokoić. Laura zauważa również, że powinny współpracować, a zanim zdążą cokolwiek zaplanować, do komórki wchodzi grupa pielęgniarek, aby zbadać jej parametry życiowe. W międzyczasie Michael wraca do katedry i znajduje innych księży, którzy przeglądają taśmy z nagraniami zabezpieczeń. Mężczyźni są w szoku, widząc, że Marconi żyje, a Michael nie udziela wyjaśnień i pyta obrońców całunu. Księża wyjaśniają, że kardynał Vincini był odpowiedzialny za ochronę, a stał się niestabilny i zaczął mówić o demonicznych bestiach i tajnych kultach, co wszyscy przypisali demencji. Michał nie może uwierzyć, że księża nie wierzą w to, co sama Biblia mówi, i domaga się dowiedzieć, gdzie jest Vincini. Dowiadują się teraz, że jest pustelnikiem żyjącym samotnie w szpitalu psychiatrycznym. Następnie Michał zabiera nagrania zabezpieczeń, pyta o Laurę, pokazując im jej przepustkę, i zmusza księży do obietnicy, że nie powiedzą nikomu, że go widzieli. Następnie Michał pożycza kurtkę i odjeżdża samochodem Marconiego, biorąc lekarstwo, które znajduje w schowku na rękawiczki, aby poradzić sobie z bólem spowodowanym swoimi mocami. W międzyczasie Kruk śledzi go, niezauważony przez niego. Podczas gdy naukowcy z Willi pracują nad pozyskaniem DNA Jezusa z całunu, Michael dociera do szpitala i spotyka się z Vincinim, który jest uzbrojony i przerażony. Jednak gdy Vincini dotyka Michaela, może on poczuć, że to niezwykły ksiądz i natychmiast wierzy mu. Gdy mówi, że jest aniołem, Vincini wie o Liz i pokazuje Michaelowi willę, którą zbudowano wokół otworu do piekła, podczas gdy to szpital został zbudowany jako punkt obserwacyjny. Pisma mówią o powrocie Lucyfera pewnego dnia i że potrzebuje on dwóch prastarych istot, które są z obydwu światów. Jedna to kobieta, oczywiście odnosząc się do Liz, a druga to bestia ziemi. Przez lata wyznawcy Lucyfera przynosili mu dzieci, które miałby wcielić w siebie, ale te ludzkie ciała nie były wystarczająco silne, aby go pomieścić, ponieważ tylko on ma ciało wystarczająco silne, aby Lucyfer mógł je przejąć. Michael jest zdegustowany tym, co słyszy i obiecuje, że ich powstrzyma, więc Vincini zawozi Michaela na początek góry willi. Zawozi Michaela na początek góry willi. Obecność Michaela w okolicy powoduje, że jego miecz reaguje. A teraz Lucyfer może pociągać za łańcuch, aby wreszcie uwolnić się od pieczęci. W willi kobiety próbują znaleźć sposób na złamanie swoich łańcuchów, podczas gdy rozmawiają o swoim życiu osobistym, co ujawnia, że Laura straciła męża i dziecko. Laurent przeprowadza pewne badanie i odkrywa, że Laura jest w 100% kompatybilna, więc Liz kazała mu pospieszyć się z procesem. Następnie pielęgniarki wracają do celi, aby zbadać dziewczyny, ale kobiety używają swoich łańcuchów, aby się bronić. Niestety przybywa więcej pielęgniarek i szybko je obezwładniają, a następnie zabierają Brendę i Laurę do sali operacyjnej. Tam lekarze wszczepiają zapłodnione jajka z DNA Jezusa do macic dziewcząt. A Liz pojawia się, przedstawiając się jako anioł Pana. Mówi Laurze, że wie, że to ona jest tą wybraną, ponieważ widziała jej szkice Lucyfera w katedrze, które były bardzo inspirujące. Tymczasem Vincini zostawia Michaela na wejściu do tajnej jaskini, która zabierze go do willi. Zanim jednak odejdzie, Vincini zauważa kruka, który ich śledził i strzela do niego, po czym oddaje broń Michaelowi, który natychmiast wchodzi do jaskini. Chwilę później Laura i Brenda są ubrane jak panny młode i wprowadzone na spotkanie wyznawców Lucyfera, gdzie zostają przywiązane do filara. Wtedy bestia ziemi przychodzi po dziewczyny i umieszcza je w ogromnej klatce, którą opuszcza do studni, która chroni otwór do piekła. Nagle pojawia się grupa demonów wokół klatki i przytrzymuje kobiety, podczas gdy Lucyfer przekształca swoje ciało tylko w esencję, aby móc wejść do Brendy przez jej usta. Brenda przez kilka sekund stawia opór diabłu, ale ostatecznie nie jest w stanie go znieść i umiera. Następnie Lucyfer opuszcza jej ciało i wchodzi w Laurę.
której udaje się przetrwać przyjęcie bez większych problemów. Po wszystkim Laura wychodzi na zewnątrz, ogłuszona, a Liz przedstawia ją jako wybraną przed zabraniem jej do nowej komórki z szybami, wyposażonej w łóżko i monitor parametrów życiowych. Gdy Laura pyta, co jest w jej wnętrzu, Liz mówi, że to lepszy Jezus. Tymczasem Michael wreszcie znajduje drzwi w tunelu jaskini i strzela w nie, aby wejść do willi. Strażnicy natychmiast go zauważają, a gdy Michael nie potrafi użyć swojej broni, zostaje postrzelony w ramię. Odpowiada na to, uderzając strażników kilkoma ciosami, a następnie kradnie mundur i przepustkę, aby pozostać niezauważonym. Michael dostaje się do laboratorium i zdobywa całun. Następnie patrzy na kamery zabezpieczeń, aby dowiedzieć się, gdzie jest Laura. W tym momencie Laurent wchodzi do laboratorium, a Michael natychmiast popycha go i domaga się odpowiedzi. Laurent jedynie odpowiada, że pracuje dla nowego początku. Michael postanawia otworzyć butlę z gazem i zapalić flarę, aby zniszczyć całe laboratorium, tworząc ogień między nim a nadchodzącymi strażnikami. Trwa alarm pożarowy w całym budynku, a Laura prosi pielęgniarza, aby ją wypuścił, ale mężczyzna nie pozwala jej opuścić celi. Nagle pojawia się Michael i po obezwładnieniu pielęgniarza Laura przytula go, myśląc, że Marco nie żyje. Jednak Michael zostaje rozproszony, ponieważ Lucyfer zaczyna do niego mówić telepatycznie, szydząc z niego z powodu swojej wolności. Michael nie rozumie, jak został złamany jego znak i wścieka się, sprawiając, że Laura myśli, że jest częścią wroga. Laura przerażona ucieka, ale Michael szybko biegnie za nią i wciąga ją do pomieszczenia, zanim zostanie znaleziona przez strażników. Laura reaguje, kradnie mu broń i kieruje ją na niego, ale Michael przekonuje ją, że jest po jej stronie, podczas gdy on opiekuje się raną postrzałową. Następnie Laura opowiada mu, co z nią zrobili, więc Michael postanawia zabrać ją ze sobą, aby ją chronić. Liz widzi, jak odchodzą i wysyła swoich popleczników, ale zabija jednego z ochroniarzy, gdy prawie strzela do Laury, bo nie może jej zaszkodzić. Michael i Laura próbują uciec przez tunel jaskiniowy, a dziecko rośnie zbyt szybko, a Laura zaczyna źle się czuć. Ich wolne tempo daje bestii czas, aby ich dogonić, a ona zaczyna walczyć z Michaelem, który na początku oferuje dobrą walkę, ale wkrótce jego ludzkie ciało zaczyna ponownie zawodzić, gdy bestia go pokonuje. Liz przybywa z ludźmi i ponownie ujmuje Laurę, który grozi, że zaszkodzi dziecku, jeśli skrzywdzą księdza. Jednak Liz przypomina jej, że ksiądz jest już martwy i musi teraz zabić anioła. Podczas gdy Laura jest odprowadzana z powrotem do celi i przywiązana do łóżka, Michael zostaje przykuty łańcuchami. Pomieszczenie z otworem do piekła. Używa swoich mocy, aby zniszczyć łańcuchy i uwolnić się, ale osłabia go to niezmiernie. Po przeciągnięciu swojego ciała po ziemi, dochodzi do studni i otwiera ją, aby skoczyć do niej tuż przed tym, jak bestia może go dorwać. Gdy tylko wylądował, Michael został zaatakowany przez demona, którego szybko odepchnął. Sprawdza skałę i jest zszokowany, widząc, że jego miecza tam nie ma. Pojawia się więcej demonów i używa miecza Lucyfera, aby uwięzić Michaela tak, jak zrobił to kiedyś Lucyferowi, lata temu. Tymczasem dziecko nadal rośnie w Laurze, w nadprzyrodzonym tempie. Liz mówi Laurze, że to dziecko zastąpi to, które straciła, ale Laura odmawia nazywania ich tym samym. Podczas badania USG Laura patrzy na dziecko na ekranie i jest zszokowana, kiedy nagle widzi, jak wychodzi i ryczy na nią. W tym momencie budzi się i rozumie, że to był tylko sen. Znajduje Liz siedzącą obok siebie, która chce wiedzieć, czy Lucyfer do niej przemawia. Ponieważ Laura nie odpowiada, Liz zaczyna opowiadać historię walki Lucyfera z tyranem, którego znają jako Boga. A kiedy Laura mówi, że ją to nie obchodzi, Liz ją uderza. Obiecuje również, że uwolni Laurę po urodzeniu, ale teraz wymaga szacunku. Wkrótce potem grupa dzieci znajduje Michaela na skale. Okazuje się, że są to nieudane ofiary, które od lat pracują razem, aby przetrwać w piekle. Michael obiecuje dzieciom, że może ich zabrać do domu, jeśli uda im się odnaleźć jego miecz. A dzieci nie są pewne, czy mogą ufać aniołom, ponieważ Lucyfer też był aniołem. Niestety demony przerywają rozmowę, a dzieci uciekają. Niestety kilka z nich zostaje złapanych, a Michael może tylko z frustracją to obserwować. W celi esencja Lucyfera tymczasowo opuszcza macicę Laury. Wchodzi do jej umysłu przez ucho, aby złożyć jej ofertę, której nie może odrzucić. Jeśli Laura zaakceptuje go w swoim życiu, Lucyfer pomoże jej zabić mężczyznę, który zamordował jej rodzinę, a także Liz, którą Laura nienawidzi. Akceptując tę umowę, Laura kładzie się na łóżku i zgadza się, aby Lucyfer przejął kontrolę nad dzieckiem, marząc o jego utrzymaniu i tworzeniu z nim więzi. Liz obserwuje to wszystko i zaczyna się martwić, że Laura staje się zbyt silna. Później, podczas gdy pielęgniarka wykonuje pewne badania, Laura używa swoich nowych mocy, aby zgasić światło i zabić pielęgniarkę. Następnie opuszcza pokój i przypadkowo natyka się na inną pielęgniarkę, którą natychmiast zaczyna bić i kopać, aż umiera. Nagle Laura odczuwa przerwanie ciemnego uścisku Lucyfera. Jest przerażona tym, co właśnie zrobiła. Postanawia zabić dziecko, zanim będzie jeszcze gorzej. To sprawia, że Lucyfer prosi ją, aby tego nie robiła, nazywając ją matką. Laura ignoruje głos Lucyfera i ucieka do szatni, gdy strażnicy zaczynają ją ścigać. Po zamknięciu drzwi Laura chwyta butelkę z chlorem i próbuje walczyć z kontrolą Lucyfera, aby wypić ją. Jak Laura wymiotowuje i zaczyna drżeć z bólu, Liz wyważa drzwi i krzyczy na Laurę za to, co zrobiła dziecku. Kiedy jest już gotowa, by znaleźć lekarza, Laura nagle używa swoich mocy, aby zamknąć drzwi i przepchnąć Lizę na ziemię, tak aby zwymiotować na jej twarz. Okazuje się, że to teraz Lucyfer kontroluje jej ciało.
A to jego sposób ukarania Liz za jej błędy. Liz życzyła sobie, aby to ona mogła nosić dziecko, ale Lucyfer ignoruje jej prośby o nowe rozkazy. Po urodzeniu nikt nie może wiedzieć, co tu się stało, więc wszyscy muszą umrzeć. Jest również zapokojony tym, że Laura i dziecko budują więź, co oznacza, że ona musi być zabita po urodzeniu. W międzyczasie Laurent pojawia się, a Lucyfer go uderza, domagając się, aby go uratować przed chlorem. Chwilę później ciało Laury jest umieszczone w leczniczej kapsule. Esencja Lucyfera tymczasowo opuszcza jej ciało i wchodzi do demona w piekle, aby porozmawiać z Michaelem i zażartować z jego porażki, co dzieci widzą z ukrycia jako dowód, że Michael jest dobrym człowiekiem. Po odejściu Lucyfera Michael wreszcie rozumie, dlaczego Bóg pozwala na te wydarzenia, a dzieci przychodzą mu z pomocą. Nie są wystarczająco silne, aby usunąć miecz demona z łańcuchu, więc idą w poszukiwaniu własnego miecza Michaela. Znajdują go wśród gruzu, a zanim mogą go oddać Michaelowi, pojawia się grupa demonów. Oferuje również dzieciom wolność. Na chwilę dzieci wahają się, ale później przypominają sobie, co słyszeli i oddają miecz Michaelowi, który chwilowo odzyskuje swoją dawną formę i zabija demony. Po obiecaniu dzieciom, że wróci po nie wkrótce, Michael wraca na ziemię w ciele Marconiego i odzyskuje płachtę przed powrotem do głównego budynku. Tam obezwładnia strażnika i kradnie broń, zanim pójdzie sprawdzić Laurę, ale odpowiada jej głos Lucyfera. Zdesperowany, aby pomóc Michael, zaczyna przesuwać kapsułę, aby przenieść ją do innego pomieszczenia, co jest obserwowane przez pielęgniarkę. Po zamknięciu drzwi Michael otwiera kapsułę i próbuje wyjaśnić, że dziecko nie jest tym, za co go Laura uważa, ale Lucyfer odepchnął go potężnym rykiem. Następnie Lucyfer kieruje ciałem Laury nad Michaelem i ogłasza, że jej wody się rozerwały, a następnie wypuszcza płyn na anioła, spalając jego ciało. Michael próbuje uciec, ale Lucyfer chwyta go i trzyma na kolanach Laury, prosząc o oddanie czci. Kiedy Michael odmawia, Lucyfer zadaje mu cios w szyję palcami Laury, ale Michael nie daje za wygraną i dzieli się swoim wnioskiem. Bóg pozwala na to, ponieważ jeśli Lucyfer wejdzie do świętego ciała Jezusa, to Jezus będzie go trzymał pod kontrolą i zabezpieczy na zawsze. Lucyfer jest wściekły, gdy to słyszy i zaczyna rzucać tantrum, obezwładniając Michaela. Kiedy Liz przychodzi z ochroniarzami, Lucyfer prosi ją, aby zabiła dziecko, ale Liz zakłada, że to znów Laura mówi i każe ochroniarzom zabrać ją na ołtarz. Na szczycie studni do piekła Laura rodzi dziecko, a Liz od razu je zabiera. Laura zostaje sama na studni, a bestia otwiera pokrywę, by ją zrzucić, zanim dołączy do innych na zewnątrz. Liz przedstawia swojego nowego zbawiciela przed wyznawcami Lucyfera.
I ogłasza, że zostanie ochrzczonych krwią zamiast wodą, a następnie bestia zabija wszystkich wyznawców, lekarzy i strażników. Laurent jest zszokowany, ale też zadowolony, że go oszczędzono. Jednak po tym, jak daje pocałunek w główkę dziecka, bestia go zabija. W międzyczasie Michael budzi się i łamie okno swoją bronią, aby uciec z pomieszczenia. Wchodzi do pomieszczenia studni i znajduje Laurę, wiszącą na krawędzi, więc pomaga jej wstać, zanim wspólnie ruszą w pościg za swoim wrogiem. Liz jest już gotowa odjechać z dzieckiem w samochodzie, ale Laura skacze na nią i uderza przed sięgnięciem po dziecko. Liz prosi o niekrzywdzenie Lucyfera, ale Michael tłumaczy, że dziecko nie jest Lucyferem. Diabeł nie wybrał Laury, to Bóg to zrobił, a Laura urodziła to, co stanie się wiecznym więzieniem Lucyfera. Laura wsiada do samochodu i odjeżdża, aby znaleźć Vinciniego, podczas gdy Michael zostaje, by walczyć, ponieważ bramy piekieł są teraz otwarte, co oznacza, że demony spróbują uciec. Michael spieszy się do studni i zamyka ją, ale zostaje znaleziony przez bestię, która go odrzuca, aby rozpocząć otwieranie studni ponownie. Zanim bestii udaje się to jednak zrobić, Michael odkrywa materiał wybuchowy pozostawiony przez Liz i aby pozbyć się dowodów, aktywuje je teraz, powodując eksplozję, która niszczy obiekt i pokrywa studnię gruzami. W międzyczasie Vincini zabiera Laurę i dziecko do katedry i oddają płachtę, a Michael wraca do piekła, aby uwolnić wszystkie dzieci, tak jak obiecał. Lata mijają, a Laura żyje z Vincinim w zakładzie, aby chronić dziecko, które dorasta zdrowe i silne. Pewnego dnia Liz idzie do lasu, aby obserwować rodzinę i próbować przywołać Lucyfera, ale kiedy diabeł próbuje uciec, dziecko po prostu go wchłania do swojego ciała, aby go zatrzymać w piekle. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.